Dawid Czupryński to 31-letni aktor, znany głównie z serialu Na Wspólnej, w którym gra Bruno Krawczyka już od 2014 roku. Urodzony w Kielcach przystojniak 14 sierpnia stanął na ślubnym kobiercu. Uroczystość była piękna, a państwo młodzi zjawiskowi. Nie zabrakło także sławnych gości. Ceremonia odbyła się 14 sierpnia w kościele NMP Matki Miłosierdzia na warszawskiej Sadybie. Dawid Czupryński wziął ślub ze swoją wieloletnią partnerką, Patrycją, która z zawodu jest montażystką, absolwentką łódzkiej filmówki oraz Liceum Plastycznego w Warszawie. Poznali się ponad 5 lat temu podczas wakacji nad Bałtykiem, w Chałupach. Ślub jest ukoronowaniem naszej miłości. To dojrzała i odpowiedzialna decyzja. Chcemy być ze sobą na dobre i na złe. Poza tym to wielkie przeżycie, bo nigdy jeszcze nie stawałem na ślubnym kobiercu. Jestem gotowy na wszystko, mogę się wzruszyć, popłakać, skakać z radości, a nawet stracić przytomność, przyznał szczęśliwy aktor. Świadkiem na ślubie był aktor Marcel Sabat, który w zeszłym roku ożenił się z modelką Natalią Filipczuk. A świadkował mu wówczas właśnie Dawid. Pan młody podczas swojego wielkiego dnia wystąpił w aksamitnej granatowej marynarce, białej koszuli z muchą oraz czarnych spodniach z lampasami. Panna młoda jednak kradła całe show, wyglądała zjawiskowo w długiej białej sukni bez rękawów, z upiętymi w kok włosami i bukietem białych i różowych kwiatów. Ślubu udzielił ksiądz Andrzej Luter. Wśród gości, oprócz rodziny, nie zabrakło znanych osób. Pojawili się m.in. Agnieszka Wielgosz, Agnieszka Mrozińska, Aleks Caprice. Po wyjściu z kościoła na parę młodą posypał się deszcz konfetti w kształcie serduszek. Przeuroczy szczegół, który uświetnił wielki dzień zakochanych. Zajrzyjcie do naszej galerii, żeby na własne oczy zobaczyć romantyczne kadry i szczęście Dawida i Patrycji.